Rozwiąż równanie. 5x kwadrat równe minus x. Cóż tutaj możemy zrobić? No najlepiej, jeżeli to jest równanie, to przyrównać do zera. Wszystko przerzućmy na lewą stronę. Będzie dodać x równa się 0. I teraz co? To jest równanie kwadratowe niezupełne. X wyłączymy poza nawias, zostanie nam 5x dodać ile? Dodać 1 równa się 0. Kiedy dwa czynniki pomnożone przez siebie dają 0? Jeśli jeden z nich jest zerem, czyli albo x jest równy 0, albo 5x dodać 1 jest równe 0. Pierwsze rozwiązanie już mamy. Drugie rozwiązanie, zwykłe liniowe, przenosimy na strony. Dzielimy przez 5. Nasz x to jest minus 1 piąta. W takim razie mamy dwa rozwiązania. Gdybym liczył to deltą, delta wyszłaby dodatnia, x1 wyszłoby 0, x2 wyszłoby minus 1 piąta. Ale zobaczcie, jak dużo byłoby tego liczenia. Tutaj mam szybko odpowiedź. Rozwiązanie to jest liczba 0, chociaż najpierw powinienem podać mniejszą minus 1 piąta, a później 0. I to jest odpowiedź do mojego zadania. X minus 1 w nawiasie razy x równa się 2 mnoży mi x minus 1. Z lewej strony ten x to jest tak, jak byłbym zapisał go przed nawiasem. Mogę go zapisać za nawiasem, ale x mnoży mi ten nawias. Tak samo jak dwójka mnoży ten nawias. W takim razie mógłbym to wymnożyć, albo mógłbym też postąpić troszeczkę inaczej. Nie spieszę się jeszcze z tym mnożeniem, wszystko przerzucę na lewą stronę, ale zapiszę sobie tak, x, x odjąć 1, tutaj jak przeniosę, to będę miał minus 2, x odjąć 1 równa się 0. No jakbym dobrze zauważył, to mam tutaj x minus 1 i tutaj też x minus 1, które można by wyłączyć poza nawias. Ok, wyłączę to poza nawias i spróbuję w drugim nawiasie zrobić tak. X minus 1 razy co? Da x razy x minus 1. No przecież x. Potem mam ten drugi. Co tu muszę dać? Minus dwójkę. Równa się 0. I mam piękną postać iloczynową.
Z pierwszej wyliczam miejsce zerowe przyrównując do zera i drugie przyrównując do zera też wyliczę sobie miejsce zerowe. Tutaj wychodzi mi jedynka, a tutaj wychodzi mi dwójka. W takim razie to równanie ma dwa rozwiązania. Zapiszę odpowiedź. Rozwiązaniem tego równania są dwie liczby. Liczba 1 oraz liczba 2. Gdyby po prawej stronie było 0, to właściwie od razu ten nawias przyrównałbym do zera, ale z prawej strony mam czwórkę. No więc nie za bardzo jestem w stanie to ocenić, jak to zrobić. Chyba muszę zastosować wzór skróconego mnożenia. Kwadrat różnicy. Pierwszy do kwadratu 4x kwadrat. Odjąć. Podwojony pierwszy razy drugi 4x, dodać drugi do kwadratu 1. Równa się 4. Ok. Cóż teraz? A tą czwórkę chyba na lewą stronę i przyrównać do zera. Dobrze, tak zróbmy. 1 odjąć 4 to będzie minus 3, równa się 0. Wyszło mi równanie kwadratowe zupełne. Jak rozwiązuję? No przecież za pomocą delty. B kwadrat 16 minus 4 razy a razy c. W takim razie 16 plus minus i minus da mi plus. W takim razie 4 razy 4 16 i 16 muszę przemnożyć przez 3. To jest 48. W takim razie 48 dodać 16 to 64. Delta jest dodatnia, będą dwa rozwiązania. W takim razie pierwiastek z delty to 8. Liczę sobie x1 i x2. Wykorzystuję wzory na x1 oraz x2. Minus b minus pierwiastek z delty nad 2a. W takim razie minus 4 ósme, a to jest minus 1 druga. X2 4 plus 8 przez 8 to mamy 12 ósmych. Na pewno skrócimy to przez 4, 3 drugie, a to jest 1 cała 1 druga. Ile to równanie ma rozwiązań? 2. Mówimy, że równanie ma dwa pierwiastki. Zapiszmy odpowiedź. Rozwiązaniem równania są dwie liczby. Jest to liczba minus 1 druga oraz liczba 1 i 1 druga. Zapraszam do subskrybowania i wsparcia na Patronite.